Cześć, właśnie idziemy do oczka wodnego. Zostałem poproszony, żeby zrobić odcinek o oczku wodnym, aktualizację. No, strefa przy oczku wodnym, tak jak widać, bananowce, Ensete ventricosum maureli, Musa basio, ksantosomy. Może przejdziemy z tej strony, akurat się fajnie zrymowało. Przejdziemy pod liściem. Idziemy na kładkę po prawej stronie. Kwiatostany szczawiu lancetowatego już dojrzały. Można je w sumie usunąć. Tu są gotowe nasiona, to już się rozsiewa. Inna roślinność to tutaj mamy miętę, kosaćce. Tam następne już dojrzałe yy, szczawie. Tam dalej zaraz opiszę, przejdę z tamtej strony, na razie tutaj. Tutaj w donicy ta trawa to jest e, trzcina cukrowa posadzona, znaczy w sumie tylko wstawiona do wody. Tam już jest jedna wielka bryła korzeniowa, praktycznie same korzenie i nie podrosła zbytnio, ale dobrze pewnie tymi korzeniami czyści wodę. Za rok wsadzę ją bezpośrednio do gruntu. Tymczasem tutaj w pieńku, który na wiosnę odnawiałem, rącznik pospolity, czerwony, mega dużo e, owoców, niektóre już dojrzewają. Przechylony przez wiatr, podpierany. No, tam dalej paulownia puszysta, tomentosa, nie oksytry, miskanty olbrzymie.
Słabo w tym roku z papirusem, z ciborą zmienną. Nie podrosło to sobie za bardzo. Tam jest druga kastra. Lichutko, lichutko. Coś tam urosło, ale niezbyt, niezbyt. Kaczuszka. Tutaj widać na wodzie nasiona e, kosaćca i właśnie tego, e, tego, tego szczawiu. Tutaj kwiatostan kosaćca już przewrócony, dojrzały, wypuszcza właśnie takie nasionka. To sobie popłynie, znajdzie sobie odpowiednie miejsce i na wiosnę powinno wykiełkować. Przejdziemy z drugiej strony. Tutaj przy kaskadzie rosną różne odmiany kolokazji. Natomiast kolokazje, które rosły w wodzie, może uda mi się przybliżyć, nie można powiększyć. Yy, nie podrosły sobie za bardzo. Tam jest yy, jedna odmiana kolokazji, obok druga. Nie widać prawie. Ledwo to rośnie, bo zostały posadzone w żwirku, w koszyku, w sumie w doniczce z dziurkami i nie za bardzo to sobie podrosło. Myślałem, że na tyle w tej wodzie jest tych substancji odżywczych, że będą sobie rosły dosyć dobrze, natomiast inaczej wyszło. Posadzone w gruncie dużo lepiej sobie radzą. Kaskada obrośnięta serpentynami glonów nitkowatych. Tam sobie żabka w pozycji lotosu <laughs> stoi. Woda czysta. Rybki widać. Troszkę, troszkę teraz jest e, lekko e, zmącona, ponieważ tutaj właśnie siatką wyciągałem te różne nasiona, paprochy. Wiadomo, zruszyło się to wszystko z dna. A co do dna, to staram się odkurzać oczko mniej więcej co, co, co dwa tygodnie.
Wszystko tu się fajnie zbiera. Dno jest kształtu lejkowatego, także wszystko na środku przy tej donicy z tymi wodorostami się zbiera i łatwo to odkurzyć. Dlaczego odkurzam? Bo są też ludzie, yy, właściciele oczek wodnych, którzy nie odkurzają. No, odkurzam z tego względu, że akurat moje karpiki yy, mają to do siebie, że ostro ryją w tym mule i ogonami yy, rozganiają i taka zawiesina się robi w wodzie, którą moja już zużyta w sumie pompka, muszę kupić nową, nie jest w stanie tego wyłapać. Kupiłem pompę, w sumie ona ma chyba dwieście dwadzieścia czy dwieście czterdzieści watów, dziesięć tysięcy litrów przepływu. No ale to jest, to jest za mało. I po pięciu w sumie latach przepustowość, wydajność tej pompy dużo zmalała. Także w tym roku z filtracją jest gorzej niż na przykład dwa lata temu. No i trzeba zainwestować w nową, mocniejszą pompę. Przypomnę, oczko ma szesnaście tysięcy litrów, szesnaście kubików i taką, takiej wydajności pompę należy kupić lub nawet troszkę mocniejszą. Rybki zdrowe, żadna mi nie choruje, nie chorowała. Już nie pamiętam, ile tutaj jest karpików. Z jedenaście, z piętnaście karpi chyba, jeden karaś, około siedmiu okonków i tyleż samo chyba krasnopiórek. Tutaj jest jeszcze w doniczce cibora. To jest cibora w ogóle variegata, która struga wariata powinna być o taka. Sorry, sorry, sorry. O taka biało-zielona. A jest zielona, zzieleniała sobie. Już jesienne kolory miskanta. Wnętrze kępy zaczyna żółknąć, ale to też w sumie od, e, od suszy. Mało wody ma. Dzisiaj troszkę przy porządkach dolewałem wody. Nadmiar wody jest tak skierowany odpływ, żeby odpływało właśnie do miskanta. Także trochę przelałem wodę w tym oczku, żeby też miskant się troszkę podlał.
Tak dziwnie tutaj rośnie. Tam tak wyżej. Tu jest taki uskok, czyli tam ma chyba jakieś gorsze warunki. No i znowu wysoki. Ma około trzy i pół, może cztery metry wysokości. Na jesień, znaczy na zimę w sumie, jak zżółknie, zostanie ścięty, zmielony. Niektórzy yy, zostawiają aż do wiosny. Ja w sumie też zostawiałem, ale miskant olbrzymi ma to do siebie, że yy, pod, podczas porywistych wiatrów lubi zrzucać te liście i to wszystko fruwa i wpada do wody. Także żeby tego uniknąć, zatniemy go na jesień i posłuży w sumie do okrywania Musa basjoo i gunery. Mówiłem o tej zawiesinie na dnie. Ta zawiesina to są obumarłe właśnie glony nitkowate, które w sumie nie brudzą wody. Woda jest klarowna, ale właśnie ich, ich cząstki takie pływające w, w toni troszkę mnie irytują i takie jak opadnie to na dno, to sobie to odkurzę i problem z głowy. Aha, miałem jeszcze wspomnieć tutaj o roślinach. Tutaj mamy trzcinę e, wariegatę. Takie fajne żółte paski. I za nią rośnie trawa mozga trzcinowata, na pewno wszyscy ją znamy. Niektórzy narzekają na jej ekspansywność. E, <laughs> coś mi się tutaj przełączyło. W sumie w gruncie się rozrasta, ale w oczku to dosyć dobrze trzyma się swojej kępy. Tutaj ona już rośnie chyba trzeci sezon. I dobrze się rozrasta w wodzie, dobrze się czuje, dobrze czyści wodę. Mając na myśli czyszczenie wody przez rośliny, mam na myśli czyszczenie chemiczne z azotanów i tak dalej. No to co, aktualizacja z oczka zrobiona. Dzisiaj synek chciał dać rybkom jeść, sypnął, to już nie są takie skore do jedzenia.
Już pomału będą szły spać. Dobra, to pozdrawiam Was i życzę spokojnej niedzieli i też spokojnego nowego tygodnia. Trzymajcie się, cześć.